Jedzie impuls na linii S1 do Gdańska Śródmieście. Dokładnie mówiąc impuls 2. Już nie widzę, czy to jest 58WE, czy to jest 31. 31. Szkoda. 31 WBB 015. 31 WBB 015, 31 WBB 016. Oj, trzeba się spieszyć na SKM-kę, bo SKM-ka następna za 2 minuty. Nie no, żart. Za 10 może. Chciałbym, żeby teraz pociąg mu odjechał. On tam dosłownie wchodzi. 31 WBB 015 i 016. Jakiś wariat. Jedzie Regio do stacji Hel. SA 138 003 i wagon 120A. Jedzie 31 WBB 015 i 016. Do Gdańska Śródmieście z Wejherowa. Jestem mega ciekawy, czy ten facet, co tutaj przechodził, miał bilet. Jestem mega to ciekawy, jak przebiegł nielegalnie przez tory.